Udało się, wygraliśmy 3-2 na wyjeździe ze Szkotami i prowadzimy w naszej grupie w Lidze Narodów. Trudny był to mecz, trudny emocjonalnie. Wydaje mi się, że wielu naszych zawodników po tej konfrontacji w szatni leżało to tak, zupełnie zniszczonych trudami tej konfrontacji. Ta wygrana wydaje mi się, że jest przyczynkiem do tego, żeby kilka rzeczy o kilku piłkarzach powiedzieć. Oczywistym mi się wydaje, że najintensywniej komentowanym po tym spotkaniu zawodnikiem reprezentacji Polski jest Nikola Zalewski, który wywalczył dwa rzuty karne, ostatniego wykorzystał, ledwo, bo ledwo, ale jednak to zrobił, to się liczy. Liczy się to, że piłka w sieci. No i już tam pomijam to, że Zalewski gra dużo lepiej w reprezentacji niż w swoim klubie. Dla mnie nie ma problemu, fajnie, że nie na odwrót. Natomiast dobrze widzieć, że to jest piłkarz, który od początku kadencji Michała Probierza wyglądał po prostu dobrze. Współpraca z byłym trenerem chociażby Cracovii wychodzi mu na dobre. Bardzo bym chciał, żeby to był trend, który się utrzyma, żeby to była pewna stała w tej reprezentacji. Piłkarzy takich jak Zalewski po prostu bardzo potrzebujemy. Ludzi, którzy jednym momentem potrafią coś zmienić, którzy są piłkarzami decydującymi. No i to w ogóle było spotkanie, w trakcie którego mieliśmy trochę momentów właśnie ze strony tych piłkarzy, po których momentów możemy się spodziewać, bo wydaje mi się, że ten gol otwierający spotkanie po uderzeniu Szymańskiego też był czymś takim. I jasne, mamy tego Piotra Zielińskiego, mamy tego Roberta Lewandowskiego i to są dwaj piłkarze, po których robienia różnicy też się możemy spodziewać, może nawet bardziej, na pewno nawet bardziej, ale myślę, że nie ma co narzekać. Fajnie, że to trochę młodsze pokolenie też ma swoje momenty tego typu, oby to ich tylko na przyszłość budowało. Na przyszłość jednak na pewno nie będzie budował ten mecz Jakuba Kiwiora. Nie mogę tego nie powiedzieć. Jakub Kiwior zachował się jak naprawdę taki team player, jak gość, któremu zależy na swoich kolegach z zespołu. No bo naprawdę bardzo dawno nie kojarzę takiego spotkania reprezentacji Polski, po którym czy w trakcie którego Twitter polski piłkowy, czy w ogóle internet, no nie znęcał się aż tak nad Bednarkiem, bo wszyscy skupili się na Kiwiorze, który nie wiem, czy grał, chyba nie grał gorszego meczu w biało-czerwonej reprezentacji. Bardzo źle to wyglądało. Ja rozumiem, że jak nie ma się rytmu meczowego, to ma się pewne problemy z czuciem piłki, przestrzeni i tak dalej. Wydaje mi się jednak, że trochę nie przystoi profesjonalnemu piłkarzowi Arsenalu, żeby coś takiego miało miejsce. Duży zawód i wydaje mi się, że można mieć trochę pretensji do probierza, że takiego wyboru się podjął, żeby Kiwiora wystawić w wyjściowej jedenastce. Chociaż z Kiwiorem nie straciliśmy bramki legalnej, bez Kiwiora straciliśmy dwie, także różnie można na to patrzeć. A propos traconych bramek, no to myślę, że nie tylko dla mnie, naprawdę dużym zawodem było to, jak zaprezentował się w bramce Bułka. Ja nie ukrywam, że jestem dużym entuzjastą jakości gry bramkarza Nicei, no i już pomijam te puszczone bramki, bo ta druga to wiadomo, bez szans, ta pierwsza, no nie wiem, myślę, że są bramkarze, którzy by to wyjęli, ale okej, taki strzał, który wymagał bardzo sytuacyjnej interwencji, nie udało się. Natomiast na przestrzeni całego spotkania miałem poczucie, że piłkarz Nicei jest bardzo niepewny, że nie ma takiego poczucia też w obrońcach, że za nimi jest jakaś skała, ktoś bardzo pewny siebie, ktoś, na kim można polegać. No niestety, ale niczego takiego w trakcie tego meczu nie zobaczyłem. No mam nadzieję, że w trakcie kolejnych spotkań Bułka się w tym kontekście rozwinie. No ale tu i teraz, no bo wiadomo, że reprezentacja to nie jest tylko pole do tego, żeby pomagać komuś w rozwoju. To jest przede wszystkim miejsce, w którym potrzebujemy wyników tu i teraz. No i w tym kontekście ten Skorupski to wydaje mi się, że powinien po prostu wskoczyć między słupki naszej bramki. Nie zamierzam się też jakoś mega mocno nad Bułką znęcać, po prostu spodziewałem się po nim dużo więcej. Zaskoczyła mnie w tym spotkaniu i myślę, że nie tylko mnie ta wyjściowa jedenastka bez defensywnego pomocnika. Czy to wyglądało super? Nie wiem, wydaje mi się, że było dużo mniej kontroli niż moglibyśmy się spodziewać, no ale jest wynik. Nie mam przekonania, czy to powinno nadal tak wyglądać. Mimo wszystko nadal jednak ufam probierzowi, no bo kurczę, to był taki mecz, który okej, pokazał, że potrafimy, bazując tylko na momentach, wyjść na dwubramkowe prowadzenie. Pokazał, że mocno zdeterminowany rywal w roli gospodarza potrafi nas tego dwubramkowego pozbawić prowadzenia, ale też, no, że ta drużyna ma wystarczająco dużo charakteru, żeby odrobić tę stratę i doprowadzić do tego, że 3 punkty są nasze. Czy w rozrachunku ogólnym to są bardzo zasłużone 3 punkty?
Nie wiem, czy to znaczy, że są zasłużone, legalnie, że tak powiem, i bez kontrowersji sędziowskich te 3 punkty zdobyliśmy. Natomiast na pewno nie był to mecz, po którym moglibyśmy być zachwyceni, ale jeżeli mam jeden wniosek, to taki, że ta ekipa naprawdę ma nadal charakter i że to jest chyba coś, co najlepiej się Probierzowi udało. Fajerwerków brak, no momentami może są. Tego Urbańskiego to mi się naprawdę fantastycznie ogląda. Dawno nie widziałem polskiego piłkarza, który byłby tak przyjemny do obserwowania z piłką przy nodze. Oby tylko tak dalej się rozwijał, oby w klubie grał więcej niż do tej pory. No ale generalnie ta reprezentacja na razie wydaje mi się, że od początku na zasadzie kadencji Probierza robi wyniki na miarę swoich możliwości. No i ten mecz też taki był, nawet jeżeli styl nie był nie wiadomo jak porywający. 3 punkty są, Probierz nadal potwierdza, że raczej się nadaje do tej pracy i tyle. Jestem przekonany, że o czymś ważnym w trakcie tego spotkania, co się wydarzyło, zapomniałem. Jestem przekonany, że dacie mi znać w komentarzach o czymś właśnie takim. Zapraszam do sekcji komentarzy właśnie. Dzięki za uwagę. Cześć!